Samsung Galaxy A22 to smartfon z funkcją Dual SIM i poczwórnym aparatem. Samsung Galaxy A22 pozwoli Ci nagrać filmy w rozdzielczości Full HD. Piękne zdjęcia zrobisz dzięki poczwórnemu aparatowi, który posiada obiektywy. Główny o wysokiej rozdzielczości aż 48 megapikseli, ultraszerokokątny, makro oraz portretowy. Optyczna stabilizacja obrazu zadba o płynność wideo i ostre zdjęcia nawet przy słabym oświetleniu. Z przednim aparatem 13 megapikseli robisz sobie rewelacyjne selfie. Świetną jakość obrazu gwarantuje wyświetlacz Super AMOLED HD+. Dodatkowo odświeżanie ekranu o częstotliwości 90 Hz zadba o płynność obrazu podczas gry lub przeglądania treści. Zdarza Ci się robić kilka rzeczy naraz lub grać w wymagające gry? 4 GB pamięci RAM i ośmiordzeniowy procesor MediaTek zapewnią płynność działania nawet w wymagających aplikacji. Procesor jest energooszczędny, a pojemna bateria, którą możesz szybko naładować, da wiele godzin intensywnego używania smartfona. Zabezpiecz swoje dane i pliki, wykorzystując czytnik linii papilarnych. Z tym zabezpieczeniem możesz bez obaw korzystać z płacenia za zakupy smartfonem dzięki systemowi NFC. Ten smartfon to dwa telefony w jednym. Z funkcją Dual SIM możesz dzwonić z dwóch numerów telefonu, służbowego i prywatnego, nie zmieniając urządzeń. Wybierz Samsung Galaxy A22, jeśli potrzebujesz smartfona z Dual SIM, który pozwala robić wspaniałe zdjęcia i jest wyposażony w rewelacyjny ekran. Po więcej informacji na temat Samsung Galaxy A22 wejdź na stronę euro.com.pl.